Niemagister Zarzycki w dalszym ciągu spod kościoła Ducha Świętego, który jest teraz sanktuarium Jana Pawła drugiego. Tutaj pielgrzymi zamojscy jeszcze biwakują, bo oni za kilkadziesiąt minut wyruszą na Jasną Górę, oczywiście etapami. Pierwszy etap, znaczy następny etap, bo oni są już w połowie pielgrzymki, będą mieli w Chmielniku. To jest około trzydziestu paru kilometrów od Staszowa. Tutaj widzą Państwo młodzi ludzie, którzy no, skończyli uczestnictwo w mszy świętej, która o, o szóstej rano się odbyła. Teraz się jeszcze posilają, przygotowują się do drogi na jakieś, jakieś rozmowy. Atmosfera jest bardzo miła, bardzo sympatyczna. Zachowują się no, wspaniale, tutaj nie ma ani jakichś śmieci, papierków, nie ma oczywiście żadnych przekleństw między nimi. Czyli młodzi ludzie potrafią się zachowywać bardzo dobrze. No i to zależy od tego, no, jakie jest kierownictwo, jakim, jakim regułom podlegają. Po prostu młodych ludzi można, można wychować. Dla mnie to jest widok budujący. O, są oczywiście osoby też starsze, bo jak Państwo tutaj widzą, jakieś starsze osoby pielgrzymujące też przechodzą koło nas. Z grupy, z grupy dziesięć. A może, może Pani się przedstawią i parę słów do, do, do kamerki powiedzą. Ja taką prowadzę stronę internetową.
Kakao Maria, lat siedemdziesiąt sześć.
O, to Pani jest chyba jedną z najstarszych pielgrzy, pielgrzymujących osób, prawda?
Tak, ona tak, a ja mam pięćdziesiąt dziewięć.
I o, obie Panie idą całą trasę?
Całą trasę z Lubaczowa do, do, doszliśmy do tej
Czyli te kilkadziesiąt kilometrów dziennie Panie przechodzą.
Tak.
I, i, i zdrowie służy, kondycja, kondycja służy.
Oczywiście.
Który raz Panie idą na, na pielgrzymkę?
Ja dziesiąty. Ja też dziesiąty.
No to, no to wspaniale. I jakie, jakie warunki mieszkaniowe tutaj panie w Staszowie miały?
Bardzo dobrze, super. Super. Jak do tej pory.
Czyli, czyli są panie zadowolone, wypoczęte, z pełnym optymizmem w, w dalszą trasę.
Tak. Tak, tak jest. Tak jest.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Bóg zapłać.
<laughs> Widzą Państwo, młodzi duchem mogą być ludzie, którzy mają po kilkanaście lat, ale mogą być też tacy, którzy mają pięćdziesiąt i sześćdziesiąt i siedemdziesiąt. A ja widziałem bardzo starych duchem, takich staruszków kilkunastoletnich, to, to, to też widziałem. Więc proszę Państwa, do życia trzeba podejść z optymizmem, trzeba się podejmować różnych wyzwań, takich jak pielgrzymka. No i Kościół, proszę Państwa, potrafi poprowadzić młodzież nie tylko na pielgrzymkę, ale no, w całe to takie życie, które jest trudne i skomplikowane. I akurat no, moje serce się raduje tutaj, że dużo młodych ludzi idzie i tam są na tej pielgrzymce wychowywani, uczeni, a przy okazji spędzają mi miło czas. Tutaj taka mała refleksja. Ja Państwu pokazywałem taki, znaczy pokazywałem Państwu miejsce w Staszowie, gdzie była projekcja takiego no, dosyć wulgarnego filmu. No, czyli <laughs> wulgarnego oczywiście utytułowanego, ale utytułowany to nie, to nie znaczy nie, dobry.
No nawet nie będę mówił jego, jego tytułu. I pokazywałem Państwu, mogą Państwo sobie tam w internecie parę odcinków wcześniej sprawdzić. I widzieli Państwo miejsce po projekcji tego filmu, gdzie walały się butelki, pety, butelki oczywiście po piwie, po alkoholu, pety, śmieci. No i no ta, ta, tak to jest, no po prostu jeżeli yy, robi się coś nieprzemyślanego, no to młodzież zachowuje się w sposób też nie, niedobry. Jeżeli coś ma dobre podstawy, dobre fundamenty, yy, no to i młodzież potrafi się zachować inaczej, czyli, czyli znakomicie. No i no po prostu młodzież należy wychowywać. Ja jestem takim wielkim zwolennikiem wolności. Yy, wiedzą Państwo, że jestem członkiem Kongresu Nowej Prawicy już teraz oficjalnie, więc my chcemy wolność, żeby była jak naj, naj, najszerzej yy, rozprzestrzeniona w naszym społeczeństwie, ale wolność nie, nie oznacza samowoli. Młodych ludzi należy wychowywać do tej wolności. No i Kościół jest taką instytucją, która od dwóch tysięcy lat potrafi to robić. No i po prostu Kościołowi nie trzeba przeszkadzać w tym. Yy, instytucje państwowe nie powinny mu tam, szczerze mówiąc, pomagać, ale nie powinny też przeszkadzać. Kościół sobie poradzi. Kościół sobie poradzi, bo wierni go wesprą finansowo, ma swoje kierownictwo. No oczywiście ja jestem człowiekiem wierzącym, więc wierzę, że to kierownictwo płynie z góry. No i po prostu państwo nie powinno się tutaj nic a nic wtrącać. Kościół i inne zresztą instytucje religijne potrafią sobie same znakomicie radzić, tak jak Państwo to widzą na tej pielgrzymce. I magister Zarzycki żegna się z Państwem.